Wyobraźcie sobie protezę, która nie wypada podczas jedzenia jabłka czy śmiania się na całą salę. Brzmi jak bajka? Otóż nie, to rzeczywistość dzięki pracom kombinowanym. Są one szczególnie polecane w sytuacjach, gdy pacjent ma zarówno własne zęby, jak i ubytki wymagające uzupełnienia. Protezy na zatrzaskach to prawdziwy Rolls Royce w świecie protez. Dzięki specjalnym zatrzaskom proteza siedzi na swoim miejscu stabilnie, bez przesunięć i zbędnego poślizgu. Możecie jeść, mówić, a nawet śpiewać pod prysznicem, nie martwiąc się o niespodziewane wypadnięcie protezy. A co najlepsze, zatrzaski i metalowe elementy są ukryte, więc nikt nie domyśli się, że nosicie protezę. Kolejny element to korony teleskopowe, niezwykle sprytne rozwiązanie. Składają się z dwóch części, jedna na zębie, druga w protezie. Razem tworzą duet nie do zdarcia, działając jak magnes. Dzięki temu proteza trzyma się pewnie, a przy tym równomiernie rozkłada siły żucia, co jest wygodne i delikatne dla tkanek. Można więc spokojnie gryźć stek czy chrupać orzechy, czując się jak na kolacji w pięciogwiazdkowej restauracji. Co więcej, jeśli kiedyś wypadnie kolejny ząb, spokojnie. Teleskopy są jak elastyczny plan. Można je łatwo rozbudować bez potrzeby robienia wszystkiego od nowa. To takie życiowe podejście do protetyki. Podsumowując, prace kombinowane to stabilność, wygoda i uśmiech tak pewny, że będziecie się śmiać szeroko nawet z najgorszych dowcipów, bo wiecie, że proteza zostanie na swoim miejscu. To inwestycja w komfort i pewność siebie, która sprawi, że znów poczujecie się jak gwiazda uśmiechu.